Siemka, z tej strony Cloud. Zapraszam was na kolejny odcinek Dead Island. W ostatnim odcinku wysadziliśmy, znaczy wracaliśmy do kurortu i dowiedzieliśmy się, że musimy dostać się na wyspę więzienną, żeby uciec z, z naszej wyspy Banoi przed zombie. Powiedział nam o tym pułkownik Rydell White. A w tej chwili chyba zaczniemy też akt trzeci. Patrzymy, idziemy teraz do dżungli. Tak jest. Witamy w akcie trzecim, w końcu. W końcu szedłem z tego przekielnego mia... piekielnego miasta, przepraszam. To było przejęzyczenie. Tak, dżungla, dżunglę. Średnio lubiłem. Średnią. Oglądamy.
At least a chance that he's telling the truth. We should check it out.
You out your mind? We supposed to get the fuck off this island, not hike deeper into the goddamn jungle.
We need Mowen for that. Trust me, he's the only one who can get you past those floating mines. Do what he wants, and he'll do what you want. Get him to the bloody lab.
This isn't only about what Mowen wants, is it, White? You're pushing us there for another reason.
Don't you understand? Each one of you has had contact with these things, and none of you have gotten sick. Your blood could be used to make some sort of antidote to save my wife.
She's still alive?
They gave us something, some medicine. I don't know what it is. It slows down the process, but not forever. The doctors in the lab could use the antibodies in your blood to create some sort of cure. It may be Emily's only chance.
What the fuck?
Well, what do we do?
We do what's right. We do the right thing. Purna, you are a police officer. You protected those who couldn't protect themselves. This is your path. Jin, you're more full of compassion than any of us. You know what it's like to lose someone you love. What do you want to do?
I don't fucking care.
Well, I do. Time to step up, Logan. You in the game or warming the bench?
Sam B?
Yeah, I hear you. We a crew. We hang together, but we fuck.
All right, then. Let's do this.
Chwila prawdy. Teraz będziemy...
Once you find the village, ask around for Mowen.
Mm.
Villagers should know him.
O, mam naprawioną.
I know somebody who might help us out, but their village is Really far from here.
Aha, coś naprawiałem.
We're gonna need to take a car.
No tak. Mamy teraz te super zajebiste samochody do pro prowadzenia po dżungli. Mhm. Kawał drogi. No tak. Pewnie wle wlecę ledwo w jakiegoś zębiaka i mi ten... I mi... O, trochę mi trochę przypomina miejsce w jednym miejscu w Riptide, tylko tam to było dużo bardziej jasne. No, lepiej, na, lepiej nasłonecznione. I tam było... Tak, teraz trzeba się przebić tędy.
Take care of them and get the hell out of here.
No kurde, puszczaj. No i padnę. Padnę, padnę, padnę. Ale mam farta dzikiego. Nie mówcie, że, że mi się udało przeżyć. Haha, jestem coraz lepszy. W te klocki.
All right, let's get going before any more of them show up.
Deski to na pewno nie będę brał. Biegniemy za naszą koleżanką. Swoją drogą jestem ciekaw, jakby to się grało w cztery osoby. Najwyżej grałem w trzy. I wtedy było całkiem przyjemnie. No, kurczę. Noż, no i pewnie po mnie. Przeżyłem ostatnio. No. Patrzcie. Tam to przeżyłem, a tego nie dałem rady. Nie wierzę w to. A i tak mam uśmiech na twarzy.
No chodź. To za moje straty materialne. Finansowe, przepraszam. Dawaj, kochana. Ja dziękuję, nie popatrzyłem na zegarek. Dobra, dajmy na to, że cztery, pięć minut już leci. No i pięknie. Dzwoni, dzwoni telefon. I zaczyna się krzyczenie mojego psa. Nie przejmuję się tym. No, gincie, ile was tu jeszcze będzie? Hmm. Poczekajcie chwilkę. Okej, już jestem. Lecimy dalej. No, musiałem niestety spokoju, bo przyszedł kurier. Co wymyślił teraz, żeby przy, przy, przyjść. A mój pies ma to do tego, że szczeka, jak tylko słyszy domofon lub telefon. Co mnie osobiście irytuje niesamowicie. Wezmę sobie to. To i tu jeszcze był gdzieś jeszcze jakiś. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Chcę wziąć je, bo można je opchnąć u takiej jednej kobitki. To tak przy okazji mogę zrobić. A, mam was gdzieś, już nie chcę się z wami bić. Jeszcze tylko kabalontek. I będziemy w wiosce. Bunkier. Japoński, jak to się mówi. Kto oni mówili właściwie. Mhm. Dobra, dobra.
What the hell happened here?
Nie obchodzi mnie to, chodź. No i po co to brałem? Ja tego nie...
Is this infection all over the island? Jesus Christ.
No niestety, tak właśnie było.
Jinn, what are you doing here? Get inside quick. I will open a door for you.
They were caught totally by surprise.
No otwieraj te drzwi, otwieraj, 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 otwieraj. Dziękuję.
Matutero, where is Mowen?
I'm riding in a four by four following a group of survivors heading into the jungle. Apparently, someone on the radio is leading them to the source of this sickness.
Last night, a whole mob of those crazy motherfuckers came crashing in here
Hmm.
There's supposed to be some kind of uh, a lab hidden in the jungle.
like bloody animals. Amazing anyone is still alive.
Could this be some sort of experiment gone wrong?
I'm here to talk to Mowen.
Some kind of animal-borne disease like
Where is he?
Moen ain't here.
swine flu or bird flu that's mutated?
I ain't take care of business for him.
If this spreads beyond Banoi, if it were to hit a major population center, it could be the end of everything.
I mean, the guys on the move since everything gone crazy. I can take you to see him, but first, you do me a solid.
Depends on what it is.
People need to know what this is. Maybe they can... Look out!
Chwilkę, no, w końcu przestało gadać. Troszkę dużo tych rzeczy naraz włączyłem i
What do we got here?
było nieciekawie. Dobra. Jako że chcę mieć sklepik, pierw muszę do tej panienki pójść.
Hey! A lot of villagers were badly hurt the last time they attacked. We need bandages and disinfectant to dress their wounds. Do you think you could find some for us?
I'll do my best.
Good. Well, thank you. Look in Robin's hut up in the village. He had some medical supplies put away for an emergency.
Mhm, czy ja muszę pójść? Nie. To mi się to nie opłaca, ja chcę tylko pójść do tego. Do sprzedawcy. Czekajcie, to było tutaj. Mm, tak. Mi się wydaje.
Yes, you need some supplies.
I need a fi- Matutero told me to repair the gate.
Store every damn thing we
Unfortunately, the tools are in the house by the pier, and those things are over there. Those people who won't die. Will you help me out with them?
How can I say no?
Thank you. I'll be right here.
I to zrobię.
For the time being,
To akurat zrobię zadanie. Bardzo mi się przyda. Są i pieniądze, i możliwość sprzedawania i kupowania rzeczy. To akurat jest bardzo blisko, więc czemu by nie? Hehe, tak to było. Tu jest chyba zwyrol. O, tu jest ich kilka. No, chociaż dostałeś raz? Powiedz, że dostałeś.
Mm, mm. Dobra. Załatwieni wszyscy. Tak przy okazji sobie jeszcze walniemy to.
Maybe there's something we can use.
Dowód tożsamości. Hmm. Nie, nie ma nic ciekawego więcej. A, tu już, przy... tu już przyjrzałem. To było tak, tyk, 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 tyk. I bodajże tędy można było przejść. Tak. Wracamy do chłopa. I oddajemy mu tą naszą przysługę wykonaną. Ale fajnie, że jestem już w dżungli, tak? O, wiecie co, tak słucham teraz tej muzyki. Jest całkiem dobra. Muszę sprawdzić sobie mój sound, tak. Bo naprawdę jest fajny. Nie, naprawdę.
Jesus, you look like shit.
Okej.
Thanks for all your help. Hope this helps.
No. Nie można jeszcze nich nic kupować, sprzedawać? O kurczę, no dobra, trudno. Sobie jedno zadanie za frajer.
Here's the story. Afran fucked us good, man. His moke stole every single gun we had. Lucky for us, Afran's people didn't get too far, though. We heard on the radio that their car got swamped and they're stuck out there, waiting for help. Go there and get our weapons back, and I'll tell you how to find Mowen.
Yeah.
All right, just hurry. Those bloody fools won't stick around there forever.
If you want to get those sons of bitches, you better hurry. There is a shortcut up to the village leading to the
Okej. Tylko naprawimy sobie uzbrojenie.
canyon and Ghost Village.
I lecimy.
Way, and you will sneak up on those.
Aha, tylko jeszcze powiedzcie gdzie. No. Dobra. Na mapie. Uff. Bodajże jadę tam autem. A to mnie by pasowało. Jeśli oczywiście jest możliwość wyjechania stąd. No nie za bardzo. Hmm. Okej. Jak nie ma możliwości, to idziemy na pieszo.
Oj, to będzie kawał drogi. No kurczę, jak tu? Dobra, tędy. O, ludzie jeszcze grają w Dead Island. To ja też mógłbym do kogoś dołączyć, ale... Mówię, wolałbym z kimś, kogo znam, albo przynajmniej z kimś, kim... Mówię, szkoda właśnie, że na początku nie, nie powiedziałem, że ktoś by chciał zagrać ze mną w Dead Island, może tego, tamtego, co nie zagrał nie w singla, tylko właśnie w koopa. Tak, już tyle razy wychwalałem to. O, tu można grać w koopa.
It's always worth taking a look.
Super, potrzebuję pomocy, ale... No, mnie też. Skończyło jedzenie. A żyć jakoś trzeba, panie premierze. <laughs> To jest chyba jedno z najlepszych tekstów ostatnich lat, nie? Jak tu żyć, panie premierze? Jak tu żyć? No, trzeba jakoś sobie radzić. Tu przecież premier nic nie poradzi. Na bezrobocie. Musiał usiąść cały parlament, żeby cokolwiek coś się, coś się w ogóle zaczęło dziać i powinni być w tym momencie zgodny i mieć dobry pomysł. A jak oni się wszyscy kłócą, to co z tego wychodzi? Nic. Takie przynajmniej jest moje osobiste zdanie. Bo to, czy będzie PiS przy władzy, czy będzie P O przy władzy, czy będzie S L D przy władzy, jest ma mało ważne. Ważne jest to, żeby wszyscy byli... O, to muszę wziąć teraz to. Dobra, już kończymy, od, po, kończymy politykować, bo za chwilę będzie ktoś bardzo, bardzo, bardzo zły. Jeśli dobrze oczywiście pamiętam. Mm, no to zawsze można. Słabe. Się zastanawiam, dlaczego nie mam żadnych granatów albo czegoś takiego. To mnie zastanawia. O, na żywioł! Kamehameha! Nie wierzę. <laughs> I chodzi taki bez... Dobra. Teraz to już ginąłem, że mnie to jakoś mało interesuje.
Grunt, żeby przejść grę. I fajnie się, fajnie się bawić. Hmm. Kasta mi nie zostawił niestety. O, i tu będzie to. Pierwsze spotkanie z rzeźnikiem. Strasznie wkurzający potwór. Dlaczego? Bo jest bardzo szybki. Dosyć silny. Ale da jakoś radę z nim przeżyć. Da radę jakoś go zabić. Nie, teraz ja będę przy jakimś czymś, to będę przy jakimś, no, stole. Muszę zrobić jakieś granaty. Granaty z dezodorantu mogą być mołotowy. Nie interesuje mnie co konkretnie, byleby w końcu to mieć. Bo ja czasami mam po prostu ochotę wrzucić kogoś granatem i, i nie mogę. I autentycznie nie mogę. E, jakieś gówno. Dobra. Dla przypomnienia, idziemy odzyskać broń Matuteru od Afrana. Od ludzi Afrana. O, tak. Jak stoję? Może ten odcinek będzie troszkę dłuższy. Co ja mam taką wenę, żeby nagrywać dzisiaj?
Hey, you hear that? Someone's coming. Hey, someone's there. Where's those motherfuckers?
Czy to będę jeszcze, to będę jeszcze następne, dlatego muszę to zrobić odpowiednio dobrze. Wow, gdzie on jest? Za tym skrzy-
I'm dying here!
Nie, nie umrzesz. Nie bój się. Shit, troszeczkę was za dużo tutaj. O kurde, trochę was za dużo. Hmm. Trochę to niesprawiedliwe, że tylko mnie atakują, a ich nie. Ale coś tam znam.
Good on ya.
No, świetnie. Jeszcze jeden został. Co jest? Kurczę, nie mogę... No. Mhm. Tu jest skrzynia z nabojami. Jedna. Żyjecie? Jeszcze tam żyjecie? No. I po zabawie. Dwie skrzynie z bronią.
Come back, you bloody better kill me.
Nie, to jest po prostu jakaś paranoja. Jeżeli chodzi o ilość... A, duża apteczka.
Właśnie, czemu ja kupiłem średnią apteczkę, skoro mogłem wziąć dużą apteczkę? U, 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 u. Miały być dwie skrzynie? Mam nadzieję, że tak. Czy ja w tamtą stronę? Dobra, jadę w tamtą stronę. Jak mnie prowadzi? No, nie laguj. No, kurde, pieczone wyjeżdżanie z takich... Z takiego czegoś to jest po prostu masakra. No ale dobra. Wow, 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 wow. No, skręć. Skręć. No. Boże. Boże, chyba się w prawdziwym świecie prowadzi samochód mi. Już w jakiejś grze. Czy mi się wydaje, czy my wracamy, czy my jedziemy jeszcze po jeden zestaw? No już mi się pies dobija do drzwi, ale nie pozwolę mu wejść, bo jestem wredny. Oż kur... Wiem, że te samochody się przynajmniej nie niszczą. Jak nic, przypomina mi to miejsce z Riptida. O, świetnie, czyli tu będziemy mogli zakończyć odcinek. Tylko oddam questa. Raz. I dwa. Excellent. Pięknie.
So, you goddamn did it. You did what you said. I hold up my end of the bargain too, then.
E, nie to, przepraszam. No, co jest? Ja go nie ulepszałem. trzysta czterdzieści dwa. Zobaczymy zresztą, który lepszy jest. No, to bierzemy ten. Oczywiście. Jeszcze go przeładujemy. Naprawię wszystkie rzeczy mi się już potem przygotowane. To, to. To tam punkt. I będzie koniec. Mm.
O, to mi się przyda. Okej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
What's this here?
Ja jestem Cloud i zapraszam was na kolejny odcinek z Dead Island Repeated już niedługo. A przy okazji, jeżeli wam się podoba, to skomentujcie, może zostaniecie też widzami, jeżeli wam mówię, jeżeli się wam spodoba ten, e, ta seria. I zapraszam też oczywiście na, na mój kanał i na innych serii. Cześć, do zobaczenia.